Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Łukasz. Słuchajcie, wszystkie predykcje z filmów ostatnich się tak naprawdę sprawdziły. No i tutaj mamy tą piękną pompę od stu siedmiu tysięcy dolarów o piętnaście procent do stu dwudziestu trzech tysięcy dolarów. I w tym filmiku przygotowałem dla Was rzeszę tutaj dużo, dużo fajnych nowych wykresów i informacji, gdzie porozmawiamy sobie o tym, co najprawdopodobniej stanie się jako następne. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj ten poziom tych stu dwudziestu tysięcy dolarów, który właśnie dzisiaj udało nam się osiągnąć, ja o nim mówiłem już tak naprawdę od ponad miesiąca. Tu są jakieś posty z dwunastego czerwca sprzed miesiąca, że no tam bla bla bla, idziemy na sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Polecam nie rozkminiać za bardzo tych wszystkich jakichś tam krótkoterminowych przewidywań, bo to nic nie da i tylko głowa rozboli. No i te sto dwadzieścia tysięcy jest tutaj przed nami. No i w końcu po okresie właśnie ponad miesiąca fajnie sobie tutaj poszliśmy w górę. Też przez dłuższy czas, tak, na filmach poprzednim mówiliśmy sobie tutaj o tym, co pewnie dobrze wiecie z tych moich filmów, o tym, co robią duże ryby, co robią instytucje i też o tym, że najprawdopodobniej z tej konsolidacji, która tutaj trwa już od długiego czasu, bo jak sobie oddalimy wykres, to ta jakby tutaj konsola trwała nam od listopada zeszłego roku, czyli praktycznie osiem miesięcy. Wyglądało to bardzo podobnie do tej konsoli, która była wcześniej tutaj od marca dwudziestego czwartego roku aż do breakoutu w listopadzie. I potem od listopada, od początku zaczęła się nowa konsola, tutaj właśnie góra, dół, góra, dół, którą właśnie teraz wybijamy. No i mówiłem tak ostatnio na filmie poprzednim, że najprawdopodobniej z tej konsoli według mnie wyjdziemy górą. No i te wyjście i też jakby stopień tego wyjścia będzie, będzie większy niż podczas tej konsoli pierwszej. Bo jak sobie zwrócicie uwagę na same tutaj ten C O T raport, czyli na to, co robią duzi gracze, co robią instytucje, a co robią mali gracze, no to widzimy, że ostatnio podczas tej konsoli przez cały ten czas, trzech miesięcy, każdy dip skupowały instytucje, a mali gracze shortowali ten rynek. Teraz było dokładnie to samo. Ciągle longowali duzi gracze instytucje, mali gracze shortowali. Wiem, że tutaj piszę, to jest trochę mylące, du-, duzi gracze przy niebieskich, ale to są mali gracze. To chodzi o to, że to są wallety większe niż tam dziesięć tysięcy dolarów, to są ciągle mali gracze. Więc znowu wychodzimy górą, tak samo jak poprzednio, bo tak samo jak poprzednio duzi gracze i instytucje longowały. Co ciekawe, zwróćcie również uwagę na ilość, bo teraz te słupki są one, nie wiem czy widzicie, są one po prostu dużo większe niż te słupki z tej okolic września, października i listopada. Są one praktycznie, no może nie dwa razy większe, ale tak powiedzmy o trzydzieści procent większe. Ja też spodziewam się, że teraz pójdziemy po prostu wyżej. Long story short, pójdziemy wyżej, ale o tym sobie tutaj w, w tym całym odcinku dzisiejszym będziemy mówić, jak wysoko, coś tam i o tym wszystkim będziemy sobie opowiadać. Więc słuchajcie, jak jesteście nowi na tym kanale, zostawcie subskrypcję. Mamy bardzo tutaj dobry teraz win rate, bo przypominam, że I shortowaliśmy i był tutaj wskaźnik short w marcu dwudziestego czwartego roku, który mówił o dużych spadkach i mówiłem o dużych spadkach, że będą w styczniu tego roku i one były. Potem tutaj na dołku skupiliśmy sobie dużo Ethereum. Tutaj mówiłem o tym, że bardzo dobry to jest czas na longowanie i na skupowanie przy każdym to dojściu do linii trapline. Doszliśmy raz, drugi, trzeci. Na chwilę się przerwaliśmy, więc zredukowałem spoty, które parę dni później odkupiłem i jak już się okazało, było to słuszne, więc mamy bardzo fajny win rate. No i polecam po prostu mnie tutaj zasubskrybować oraz dołączyć do moich telegramów, dołączyć na mojego Twittera. Tutaj też robię analizy, żebyście byli na bieżąco. I jako ostatnie, słuchajcie, jak tu jeszcze nie macie konta na Bybit E U, co jest innym podmiotem niż Bybit kropka com, to polecam go zrobić w tej chwili. Linki macie w opisach, bo inaczej tutaj stracicie dostęp do tych wszystkich tej benefitów, które macie ode mnie. No, rozdzielili to oni jakby na dwa podmioty, więc tak to musimy z-, zrobić, ale też dzięki temu macie na nowo dużo fajnych benefitów, takich jak na przykład do pięciu tysięcy dolarów bonus od Bybita, macie dostęp do naszej Akademii Kryptowalut, czy do naszej takiej strony z kursami, gdzie macie za darmo kursy i uni-, taką unikalną me-, me-, metodologię, która ci pozwoli fajnie tutaj zarabiać od stu dolarów, macie niższe prowizje, macie nasze live'y, macie V I P a na Discordzie, dużo, dużo informacji, więc polecam. Oraz też również macie dostęp do strony wskaźniki Lukasa, gdzie jest taka stworzona grupa na Telegramie, gdzie jak jakiś jeden z ważniejszych moich wskaźników się pojawi, to informuję o tym. To jest, są rzadkie wskaźniki, więc te update'y będą raz na trzy tygodnie, raz na miesiąc, ale jak już się pojawią, nie wiem, na przykład strong short, tak będziecie wiedzieć, kiedy ten strong short się pojawi, będziecie o tym wiedzieć jako pierwsi. Taki jest cel tej grupy, także do tego macie wszystkiego dostęp za darmo, jak te konto na tym Bybicie zrobicie. Ale dobra, słuchajcie, zacznijmy sobie od analizy, bo jak włączylibyście sobie mój odcinek poprzedni, to mówiłem o tym, że fajnie jakby mamy tutaj tak to wybicie, idziemy w górę i dochodzimy do ważniejszego momentu, czyli tak zwanego do linii Golden Levela. To jest taka tam średnia, która generalnie, y, uśrednia tam ceny złota z bitcoinem i widzicie tutaj, nie? W zależności od tego, jak się złoto rusza, czy ono rośnie, czy spada, ta średnia też tutaj rośnie, bądź też spada, jest po prostu dynamiczna. I to jest po prostu silny poziom oporu albo wsparcia, w skrócie, tak? I mówiłem o tym, że generalnie na poprzedniej konsolidacji, gdzie też wybiliśmy górą, tutaj to o czym mówiłem, ona nam się jak już wybiliśmy górą, przebiliśmy tą linię Golden Levela, ona służyła nam za bardzo, bardzo silny poziom po prostu wsparcia, tak? Bo tak samo jak też tutaj, wcześniej jako dobry i silny poziom wsparcia służyła nam linia trapline, raz, dwa, trzy, cztery, pięć się od niej odbijaliśmy i poszliśmy w górę, tak jak mówiliśmy. Wtedy już jakby Byliśmy zbyt wysoko, żeby tą linią trapline się sugerować. Tak samo jak teraz jesteśmy już zbyt wysoko, żeby tą linią trapline się sugerować, no bo ile do niej tracamy? dwanaście i pół procent. No super, zbyt wysoko już po prostu jesteśmy. Wtedy, jak po kilku dniach przebiliśmy ten golden level, gdzie też mówiliśmy o tym, że po kilku dniach, tutaj po jakiejś powiedzmy konsolidacji, która potrwa plus minus parę dni, o tutaj robiłem, widzicie, dzień dobry, niewykluczone, że przy aktualnym poziomie stu osiemnastu tysięcy możemy na parę dni się zatrzymać. Dobiliśmy bowiem do poziomu golden levela, tak. Następnie jednak myślę, że pójdziemy wyżej i nasz główny target stu dwudziestu koła zostanie osiągnięty, został osiągnięty. Parę dni byliśmy na golden levelie, raz, tak, dwa, trzy, cztery dni byliśmy tutaj na tym poziomie, był to nasz opór, dzisiaj go przebijamy, więc dokładnie tak jak to miało miejsce. No i idąc znowu następnie tą analizą, teraz to będzie nasz główny po prostu support, gdzie podobnie jak tutaj przy linii trapline, od tego przez dłuższy czas tutaj to respektowaliśmy. Tak widzicie, że tutaj się ten, było to nasz opór, wybiliśmy górą i potem tutaj, tutaj, wszędzie, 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 wszędzie od tego się ładnie odbijaliśmy. Także zobaczymy, jak dzisiaj zamkniemy się, tak, na tym Bitcoinie, no bo okej, teraz przebiliśmy, jest tutaj gdzieś ta linia golden levela na tych stu dziewiętnastu tysiącach, poszliśmy w górę o trzy procent. No niewykluczone, że nie wiem, na przykład do końca dniówki daleko, tak, niewykluczone, że zamkniemy się poniżej, więc to nadal będzie wtedy nasz opór, ale niewykluczone, że zamkniemy się powyżej. I wtedy, jeżeli tak by się stało, to wtedy dobrą sytuacją dla spóźnialskich na kupno, tam jest jakieś zaresztki U S D T, to będzie właśnie ten golden, ten poziom golden levela, jeżeli byśmy zamknęli świecę jednodniową nad nią i później po iluś tam dniach wrócili do poziomu. Tutaj jest dobre miejsce na to, żeby sobie zrobić zakupy, bo jak pokazała nam konsolidacja wcześniejsza, która jest bardzo podobna do tej aktualnej, tylko że ta aktualna jest jeszcze silniejsza, ten golden level stanowił dobry moment na zakup. No myślę, że to po prostu tłumaczę całkiem prosto i tutaj nie ma zbytniej filozofii. I jak się dzisiaj zamkniemy nad nią, to będzie potwierdzenie, że wyszliśmy nad nią. Wtedy jakikolwiek spadek, czy tam korekta cenowa do tych poziomów sto dziewiętnastu tysięcy dolarów, wiecie, to też jest ruchome. Ja dzisiaj mówię sto, sto dziewiętnaście tysięcy, jutro złoto uro-, urośnie i będzie sto dwa, dwa i będzie sto dwadzieścia albo spadnie i będzie sto siedemnaście. To jest ruchome, widzicie, to jest dynamiczny wskaźnik, ale to mniej więcej te sto dziewiętnaście tysięcy to jest dobry moment, że jak to przyjdziemy, możemy sobie do kryptowalut dołożyć. No i tak, generalnie ja w dalszym ciągu jestem, słuchajcie, mega byczy. Tak jak wtedy, te pół roku temu, ten nasz wystrzał, który nastąpił, gdzie była ta konsolidacja, powiedzmy tutaj dopiero poszliśmy górą, od szczytu tej konsolidacji do naszego A T H, powiedzmy, co tam trwało, no okej, tu było wyższe, ale powiedzmy, że tutaj Trwało to czterdzieści dni, urośliśmy sobie o pięćdziesiąt procent. No i tak pi razy drzwi, tak? Wtedy były troszkę mniejsze te wartości, teraz one są troszkę większe, tej, tej, tej siły powiedzmy instytucji. Patrzcie, na razie urośliśmy raptem od naszego tutaj tego wybicia raptem dziesięć procent, a już każdy się po prostu jara i mówi o korekcie. Więc według mnie, tak jak mówię, jeżeli zamkniemy dzisiaj się nad poziomem golden levelu, ten opór, jak to już przypuszczaliśmy, po paru dniach stanie się naszym poziomem wsparcia, no i mamy przed sobą tutaj po prostu nieodkryte połacie wzrostów. Gdzie jakbyśmy mieli tą sytuację przyrównywać do konsolidacji poprzedniej, a teraz ona jest jeszcze silniejsza niż poprzednia, patrząc na to, co robią duzi gracze, no to urośnięcie w te czterdzieści dni o pięćdziesiąt procent, powiedzmy tak, dla pobudzenia wyobraźni, od tego momentu to już się każdy jara, że super urośliśmy, to jest dopiero początek według mnie, by pokazało nam sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów na przykład, tak. A oczywiście nie popadajmy w euforię, no ale fajnie to wygląda i tutaj zbyt wielu korekt po drodze nie było, było tylko up, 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 góra, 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 góra. No, ciekawe to jest. Plus też kolejnym bardzo ważnym faktem jest to, że na świecach weekly pierwszy raz, dosłownie pierwszy raz od lat ośmiu, od dwa tysiące siedemnastego ro-, roku pobiliśmy opór, który po prostu od ośmiu lat respektowaliśmy i jak do niego dobijaliśmy, to zawsze Bitcoin spadał i była korekta. To jest pierwszy raz, gdzie na świecach weekly od ośmiu lat ten poziom pobijamy i świeca, cała jedna świeca pierwszy raz od ośmiu lat zamknęła się nad tym poziomem, co nam otwiera poziom do kolejnych po prostu wzrostów. No i jak mielibyście mnie pytać o zdanie, co się zdarzy jako następująco, tak? Myślę, że tutaj dużo osób jest ciekawych, no to według mnie, tak jak mówiłem, jeżeli zamkniemy ten dzień nad tym poziomem, to staje się naszym wsparciem. No i Bitcoin sobie wchodzi w takie rejony, w których jeszcze nigdy nie był, gdzie naszym supportem jest ta tutaj golden level, a naszym oporem, no właśnie, co jest? Nie wiem, co jest, ale póki jesteśmy nad tym golden levelem, a już definitywnie póki jesteśmy nad trapline'em, jestem jak najbardziej byczy i swoich spotów, tak jak też mówię zresztą od dwóch lat. Nie wiem, czy mnie ktoś z was dłużej sk-, słucha, pewnie tu jest, też są takie osoby, które słuchają mnie już parę lat. Mówię od początku tej hossy, że swoje spoty sprzedam dopiero we wrześniu tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdzie według cykliczności, która ciągle działa, według mnie to po prostu, że tak sobie ustaliłem, według mnie to będzie dobry wybór i wtedy je sprzedam. Więc sky is the limit. W poprzedniej konsolidacji, tak jak mówiłem, która była mniejsza, te wybicie było o procent pięćdziesiąt. Teraz na papierze jest więcej tego wolumenu ins-, instytucji, więc kto wie, być może się zaskoczymy jakoś bardzo. Więc do jakiegoś konkretnego poziomu, po tym poziomie, bo moim poziomem było, wiecie, sto dwadzieścia tysięcy dolarów i ten poziom został właśnie dzisiaj osiągnięty. I póki tu jakieś nowe rzeczy na wskaźnikach mi się nie pojawią, nie wiem, na przykład załóżmy tak, jutro Pojawia się nowy wskaźnik D I F, czyli tutaj ten czerwony, który mówi generalnie, on ma całkiem dobrą skuteczność o tym, że pojawi się średnioterminowa korekta. Wtedy ok, mogę mówić, że słuchajcie, może tutaj będzie jakaś korekta za parę dni, kupcie sobie, jak dojdziemy do golden levela. Ale takie coś na razie się nie pojawiło. Nie mam takiego zazwyczaj teraz właśnie rzeczy, że ok, po tym pułapie teraz według mnie kolejny target to jest sto pięćdziesiąt tysięcy. Nie wiem. Teraz po prostu Bitcoin jest w takiej sferze odkrywania swojej nowej ceny, swojego nowego range'u, swojej nowej konsolidacji. Wiem po golden levelu, który sprawdzał się podczas konsolidacji poprzedniej, podczas też poprzedniej konsolidacji też się sprawdzał, że jest to silny support i to jest nasz dół range'u nowy, jeżeli dzisiaj się zamkniemy nad tym poziomem oczywiście, ale gdzie jest góra? <laughs> Ciężko powiedzieć. Co bym zrobił na waszym miejscu, gdybym nie wiedział, gdy ja sam nie wiem, gdzie jest góra, ale wiem, gdzie jest dół. Patrzcie, strategia jest następująca i bardzo prosta. Jak dzisiaj się zamkniemy nad golden levelem, to jakkolwiek będzie jakaś korekta w przyszłości, a w końcu będzie, to jest poziom do zrobienia jakichś tam zakupów, jak jeszcze ktoś nie jest i tak all in w kryptowalutach. Górnym poziomem, jako że nie znamy go, bo Bitcoin nigdy nie był tak wysoko, zamiast stawiać na jakiś konkretny poziom, łatwiej jest stawić po prostu na czasowość. Skoro i tak już do powiedzmy połowy września zostały nam dwa miesiące, czyli według cykliczności do końca mniej więcej hossy i tam, gdzie w każdym cyklu, w każdym cyklu, gdzie był szczyt, moim szczytem będzie po prostu nie cena powiedzmy sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, tylko połowa września. I gdziekolwiek w tej połowie września nie dojdziemy, czy będziemy po tym samym poziomie, póki jesteśmy nad linią golden levela, którą można uznać za nasz powiedzmy nowy support, póty jest według mnie bardzo, bardzo byczo i jak na przykład będziemy w połowie września na stu trzydziestu tysiącach dolarów, zajebiście sprzedaję. Jak będziemy na stu siedemdziesięciu dolarach, sprzedaję. Cokolwiek. Jak będzie jakaś giga, giga euforia i narracja i FOMO z każdej strony, będzie wszyscy, wtedy będzie każdy gadał, że zbliża się super cykl, że to jest pierwszy cykl, który będzie innym cyklem, gdzie będziemy szli już tylko w górę. Nie daje się FOMO, sprzedaję. Zostały dwa miesiące i według mnie w tak krótkim timeframe'ie to już nie są, wiecie, jak ja wchodziłem do cyklu parę lat temu, no to to się mówiło, że, cza-, że czasowość to jest trzy lata czekania. Teraz to już są tylko dwa miesiące, także według mnie to jest bardzo fajna i idealna strategia pod to, żeby sobie wyznaczyć cel, kiedy wychodzimy. Tym bardziej, że, że mamy po prostu bardzo fajne poziomy wejścia. Na przykład w Ethereum tutaj wchodziliśmy sobie na dołku, sprzedaliśmy tutaj dosłownie na parę dni przez to, że nie wiedzieliśmy, jak nisko spadniemy, ale po odzyskaniu trabline'a tutaj znowu je odkupiliśmy. Dosłownie straciłem na, na tym pół procenta. Mamy bardzo tutaj fajny jakby, no, predyspozycję do tego, że po prostu nic nas nie, nie ogranicza, nie cena, a bardziej ta czasowość. I to jest po prostu najłatwiejsze. Sprzedajemy za około dwa miesiące i tyle.
Jak coś pojawi nowego się na wykresie, jakiś nowy div, może wskaźnik strong long, może strong short, może tutaj nowy wolumen dużych portfeli, będę was, was oczywiście informował na Twitterze, na Telegramie, wszędzie gdzie mogę, zrobię nowe filmy. Póki co z tego, co ja tutaj z tej swojej szklanej kuli widzę, jak się świeca dzienna zamknie tutaj i jak w kolejnych świecach zdarzy się tak, że dojdziemy gdzieś mniej więcej do tego poziomu, to są dobre poziomy na zakup. To wam mogę powiedzieć. Gdzie jest nasz kolejny cel? Póki co nie wiem. Póki co sky is the limit, ale tutaj, jako że ta czasowość i ten koniec cyklu jest stosunkowo blisko, skupiłbym się głównie na tym i po prostu wytrzymał te dwa miesiące i za-, i zamknął wtedy, kiedy ta cena dojdzie do tych poziomów. No bo, tak jak mówię, nie chcecie zamknąć zbyt wcześnie. Tak jak mówiłem, patrzcie, podczas poprzedniej konsolidacji, która, jak już mówiłem wcześniej, była o mniejszym jakby natężeniu dużych ryb, wtedy poszliśmy sobie w górę o procent pięćdziesiąt. Teraz raptem są dużo wyższe wartości niż ostatnio. Teraz raptem mamy dopiero skok o dwanaście, dziesięć procent to jest jeszcze nic. Dużo według mnie wyższe wartości przed nami. Jak wysokie na dzień dzisiejszy nie chcę strzelać, nie mam pojęcia. Myślę, że tutaj się dobrze wypowiedziałem. Likwiduje małych graczy rynek, to jak też mówiliśmy sobie, że będzie ich likwidował. Tutaj też dałem post, że maluchy shortowały, instytucje longowały, kto wygrał? Tak mówiliśmy, tak, od tej co tydzień ten raport pojawia się, według mnie on jest bardzo pomocny i on w połączeniu z tam wskaźnikami, które używam, naprawdę to jest solidna interpretacja, no bo ten raport, po prostu widzisz z lotu ptaka, co robią duzi gracze, tak? Powiedzmy, jesteśmy gdzieś tutaj, cofnijmy czas, jest szóstego czerwca, jest niepewność, tak, spadamy, jest tam tląca się w tle wojna Iran-Izrael, nie wiemy co będzie, ale patrzysz na ten raport i widzisz, no kurwa, mali gracze shortują, mądrzy gracze longują, co robić? Oni jakoś wierzą we wzrosty, no dobra, z lotu ptaka w dłuższej perspektywie mają być te wzrosty, zaufam im. No i faktycznie tam czas mija, niepewność, ale widzicie, po czasie, po czasie, po czasie mieli oni rację i są wzrosty, więc bardzo to lubię i u mnie te, co tydzień te aktualizacje tego się po prostu pojawiają. Kolejna sprawa to M dwa Money Supply, tak, który tutaj ja nie robię z tego update'ów, ale to jakiś tam Vivek co jakiś czas robi update'y. Tutaj jest sprzed trzech godzin. Patrzcie. Vivek też mówi Global M dwa Money Supply. Bitcoin podąża za M dwa Money Supply w, z, ze skutecznością osiemdziesiąt dwa procent. I teraz mamy taki dynamiczny wystrzał tego, czy tu Bitcoin podąży. Jest taka szansa, no bo tak jak już pokazywałem, wcześniejsza konsolidacja to był wzrost o procent pięćdziesiąt bardzo szybko w ciągu miesiąca. Teraz to jest raptem dziesięć procent, gdzie te wartości są dużo większe niż te. Więc w skrócie jest byczo, jak wysoko dojdziemy, nie mam pojęcia jeszcze. Support i dobra miejsce na dokładkę to jest okolice Golden Levela, gdzie teraz to jest sto dziewiętnaście tysięcy dolarów. To wszystko, dziękuję za uwagę i cześć. Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną i każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, N F T czy żadnych innych aktywów cyfrowych, bo każdy sam podejmuje w tym względzie swoje decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału i uważaj przy większych inwestycjach, zachowaj też szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza na rynku kryptowalut, jest mnóstwo oszustw. Kryptowaluty też cechują się wysoką zmiennością, szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli się na takie decydujesz. Najbezpieczniejsze są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba powinna zacząć. Jeżeli akceptuje jakiekolwiek ryzyko, to filmy na tym kanale traktuj i tak wyłącznie edukacyjnie, a za sam rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.